Dobra. Ile było w bicepsie?
32.
Jak długo trenujemy?
No, 6 tygodni, półtora miesiąca.
Dobra. Ściągaj, ściągaj koszulkę. Czyli chwila prawdy.
Kurwa, taki urosły, że aż nie chcę zejść.
Cofnij się do tyłu troszeczkę, cofnij się do tyłu. Napnij ręce. Dobra, no i będziemy patrzeć teraz. To jest co? Nie patrz się. Nie patrz się. No, zgadnij kolego, ile jest.
35.
Ile?
35.
A co byś powiedział na wynik 38?
No nie. <laughs> Nie żartuj. Ja pierdolę. No nie, nie wierzę.
Co pan na to?
Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Jest w 6 tygodni 6 centymetrów. Masakra.
Możliwe?
To wydaje się niemożliwe, ale jednak to prawda.
Stań z tyłu. Odwróć się. Super. Dominik, gratuluję. Najlepszy wynik do tej pory, jaki uzyskałem.
Dzięki. Wszystko dzięki tobie.
Super. Wow.
Masakra. <laughs>
Okej.
Ja pierdzielę. Nie no, tego mi się nie